Witam bardzo serdecznie. W dzisiejszym odcinku chciałbym z Wami przeprowadzić unboxing czekolady mlecznej truskawkowej od Wedla. Jest ona bardzo solidnie zapakowana i jest kompaktowych rozmiarów, ponieważ grubość jest bardzo mała, więc wygodnie leży w jednej dłoni. Można ją także używać dwoma rękami. Z przodu mamy zdjęcie truskawki oraz kostki czekolady. Jak widzimy tutaj nadzienie wylewa się wręcz z kostki. Zobaczymy, czy tak jest w rzeczywistości. Tutaj mamy nazwę producenta. Działa on na rynku od tysiąc osiemset pięćdziesiątego pierwszego roku. W lewym dolnym rogu mamy podaną wartość kaloryczną, ile po zjedzeniu jednej kostki przybędzie nam kalorii. Z boku mamy opisaną, że to jest to czekolada mleczna truskawkowa. Z tej strony jest to samo, niestety z boku nie ma żadnego przycisku blokady ani głośności. Na drugiej stronie mamy po polsku i po angielsku napisany skład oraz zdjęcie ziaren kakaowca oraz gramaturę, jest to sto gram. Po odchyleniu mamy tutaj pełną tabelę wartości odżywczych oraz infolinię, na której możemy porozmawiać. Przejdźmy więc do samego unboxingu. Tutaj mamy z jednej i z drugiej strony napis otwórz. Należy rozchylić folię, następnie pociągnąć i naszym oczom ukazuje się czekolada. Obrócimy sobie ją w tej chwili, żebyście widzieli dokładnie. Zawiera ona dziesięć kostek, dwa w każdej kolumnie, Boże, pięć w każdej kolumnie i dwa w wierszu. Niestety nigdy tego nie rozróżniałem. Możemy sobie ją teraz podzielić na kostki, tak jak wskazuje producent. Nie zawsze one dzielą się równo, ale dla każdego przypadnie jakaś porcja. Niestety, znaczy nadzienie jest, ale nie jest ono tak obfite, bo widzimy tutaj braki, ale ogólnie czekolada nadaje się do zjedzenia i jest bardzo smaczna. Spróbujmy jeszcze teraz odpakować całą kostkę. Do tego użyjemy mojego super noża. Czekolada tnie się średnio, łatwiej się zgniata. Widzimy, już mamy troszeczkę obrudzone palce, ale z tej strony jest faktycznie jakieś nadzienie jogurtowo-mleczne, a tutaj mamy do czynienia z nadzieniem truskawkowym. Dziękuję bardzo za oglądanie. Zapraszam do subskrypcji mojego kanału oraz wejścia na fanpage na Facebooku. Linki będziecie mieć w opisie. Możecie także zadawać pytania na Asku. Do zobaczenia następnym razem. Cześć!